Druga odsłona Assassin's Creed jest obszerniejsza, lepsza, bardziej intrygująca i co najważniejsze, daje ogromną przyjemność z zabawy. Twórcom gry udało się naprawić większość błędów z części pierwszej. Gra znajduje się w ścisłej czołówce najlepszych gier roku 2009. Zobaczcie, jak tego dokonali. Zapraszamy do naszej wideorecenzji Assassin's Creed 2. Fabuła gry rozpoczyna się w miejscu, w którym skończyła się pierwsza część Assassin's Creed. W rzeczywistym świecie spotykamy uwięzionego przez templariuszy potomka dawnych asasynów, Desmonda Milesa.
My name is Desmond Miles, and this is my story.
Jego umysł skrywa tajemnicę potężnych artefaktów, zwanych rajskimi jabłkami bądź częściami Edenu. Zawarta w nich moc jest obiektem pożądania zakonu, który nie cofnie się przed niczym, aby wejść w ich posiadanie. Po udanej ucieczce z pomocą nowo poznanych przyjaciół, Desmond ponownie korzysta z superkomputera Animus. Jednak tym razem nie chce odkryć położenia kolejnego artefaktu, ale przejść szybki kurs asasyna. Wspomnienia Desmonda, podłączonego do superkomputera, przenoszą nas do Włoch w epoce renesansu. Tam poznajemy naszego nowego bohatera. Młody, nieokrzesany Ezio pochodzi ze znamienitego rodu. Jego ojciec pracuje dla Medyceuszy i uchodzi za szanowanego bankiera. Jednak tak naprawdę jest asasynem. Odkrywa spisek na życie rządzącego Florencją Wawrzyńca Wspaniałego i tym samym pieczętuje los swojej rodziny. Opowiada o tym specjalne filmowe wprowadzenie do gry Assassin's Creed Rodowód. Wydarzenia te zapoczątkowały lawinę zdarzeń. Nasz bohater przeszedł metamorfozę. Z młodzieńca ogarniętego żądzą zemsty staje się asasynem, z dumą przejmującym profesję po ojcu. Nie będziemy zdradzać wam całej historii. Jest opowiedziana bardzo ciekawie. Podczas gry będziecie świadkami wielu spisków i machinacji, za którymi stoi zakon templariuszy.
What a mess. So sorry to have claimed your prize, assassin. Did you honestly think I wouldn't expect you to follow? That I didn't plan for it? We've been at this a lot longer than you. Kill him.
Podobnie jak w pierwszej części, podczas gry odwiedzimy wiele większych lokacji. Zobaczymy miasta XV-wiecznych Włoch, Florencję i Wenecję. Twórcy gry starali się wiernie odwzorować architekturę wraz z historycznym układem ulic i znanymi zabytkami renesansu. Zobaczymy z bliska, jak wyglądały katedra Santa Maria del Fiore, most Rialto czy dzwonnica Świętego Marka. Zobaczymy także wiele innych budowli, a ich wygląd także oddano z najdrobniejszymi szczegółami. Wszystko po to, aby zachwycić graczy dopracowanymi lokacjami i świetną grafiką. Ważniejsze miejsca w grze opisane są w podręcznych informacjach. W znacznym stopniu wpływa to na dobrą zabawę i nadaje autentyczności opowiadanej historii. W Assassin's Creed 2 wykorzystano ten sam silnik graficzny Anvil Engine, co w pierwszej serii. Został jednak mocno zmodyfikowany, a grafika w grze wygląda dużo lepiej. Podczas gry zobaczymy dynamiczną zmianę cyklu dnia i nocy. Takie efekty dodają grze klimatu i sprawiają, że odwiedzane przez nas miejsca za każdym razem wyglądają inaczej. Zapewne zdarzy się Wam zatrzymać na kilka sekund tylko po to, aby uchwycić magię lokacji, w której się znajdziecie. Miasta są teraz dużo większe i bardziej zróżnicowane architektonicznie, a zwiększony dystans wyświetlania grafiki pozwoli podziwiać tę wielkość. Ewolucja silnika graficznego Anvil Engine zaowocowała także poprawieniem sposobu renderowania grafiki, dodaniem ulepszonych efektów oświetleniowych, odbić światła i dużej ilości specjalnych efektów. Na szczególną uwagę zasługuje system modelowania tkanin, który można podziwiać na postaciach występujących w grze. Zastosowano także technologię odwzorowania wegetacji roślinności, np. rosnące i kwitnące drzewa, krzewy, trawa. Znamy to już np. z gry Far Cry 2. Prawdopodobnie niewielu graczy zwróci na to uwagę podczas zabawy, ale warto wiedzieć, że w Assassin's Creed coś takiego istnieje. Modyfikacja silnika gry dotknęła również elementy, które mają bezpośredni wpływ na jakość rozgrywki i jej zróżnicowanie. Poprawiono sztuczną inteligencję wszystkich postaci w grze. Nadano im określone schematy zachowań zależne od poczynań naszego bohatera. W Assassin's Creed 2 postacie nie zachowują się już jak kury rozbiegające się w różnych kierunkach na widok walki lub ciała zabitego strażnika. Tutaj przechodnie są ciekawi, a niejednokrotnie na tyle odważni, by wyrazić swoją opinię o całej sytuacji. Niektóre postacie potrafią nawet poruszać się równie zwinnie jak nasz bohater.
W pierwszej części gracze narzekali, że przygody Altaira są powtarzalne. W nowej produkcji twórcy gry wprowadzili szereg zmian. Misje bohatera są teraz bardziej różnorodne. Nawet z pozoru podobne zadania mogą mieć zupełnie inny przebieg. Oczywiście głównie w zleceniach polegających na zlikwidowaniu celu. Urzędnika, który nigdzie nie rusza się bez ochrony, trzeba uciszyć dyskretnie. Inaczej prostego gondoliera, który wziął zakładników, a jeszcze inaczej płatnego zabójcę, który z kolei dostał zlecenie na nas. Postać, którą kierujemy, zyskała także nowe, znacznie ciekawsze możliwości walki. Ponadto, oprócz zwinnego i spektakularnego poruszania się po ścianach i dachach budynków, Ezio otrzymał od twórców gry wiele innych nowych umiejętności. Podczas walki można odbierać przeciwnikowi broń i użyć jej. Oczywiście bohater ma do dyspozycji całkiem pokaźny własny arsenał, m.in. podwójne ostrze lub miniaturowy pistolet. W szczególnych sytuacjach może posłużyć się trucizną, wynająć grupę najemników, złodziei czy kurtyzan, którzy odwracają uwagę przechodniów i strażników. W drugiej części gry nasz asasyn nareszcie nauczył się pływać i nurkować, a dzięki machinie Leonardo da Vinci nawet latać. Takie elementy zdecydowanie wpływają na lepszą zabawę i ciekawszą rozgrywkę. W czasie gry odkrywamy tajemnicę spisanego przez Altaira kodeksu asasynów, którego strony znalazły się w posiadaniu templariuszy. Pojawia się też wiele innych ciekawych rekwizytów, na przykład relikwia asasynów, która w pewnym momencie zabawy pozwala nawet wcielić się w samego Altaira.
Thank you, Altair, for this great gift. May it shield me from my enemies.
Włączenie do fabuły gry, historycznych postaci i faktów z ich życia nadaje grze znakomitego klimatu. I nie dotyczy to jedynie osób, które spotykamy, ale także zagadek logicznych, powiązanych z odkrywaniem śladów po wcześniejszym obiekcie badań templariuszy. Drugi Assassin's Creed nie jest jednak pozbawiony wad. Kiepska kamera i czasami niedokładne sterowanie należą do tych najmniej irytujących. Zdarzają się jednak poważniejsze, np. błędy w kolizji obiektów. Jednak największym problemem w Assassin's Creed 2 jest to, że pod koniec gry do zabawy może wkradać się nuda. Pomimo całej różnorodności rozgrywki, kiedy prowadzona przez nas postać posiada już wszystkie umiejętności i rodzaje uzbrojenia, większość zadań nie stanowi już wystarczającego wyzwania.
Vai, amico. Libero da fardelli e paure. Requiescat in pace.
Kilka wad nie jest w stanie zepsuć najnowszego Assassin's Creed 2. Twórcom udało się stworzyć świetną grę, wykonaną z dbałością o szczegóły i znakomitą mechaniką rozgrywki. Przymknijmy oko na fabułę i dużą ilość nawiązań historycznych. To tylko gra i nie trzeba do niej podchodzić tak poważnie. Dla każdego, kto lubi zagadki, teorie spiskowe i ten typ gry, całość wyda się na tyle ciekawa, by Assassin's Creed 2 wciągnął go na długie godziny. Naszym zdaniem ten tytuł jest tego wart.